Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy środę. Znak. Nie jest niczym jakby odkrywczym powiedzeniem, że jeżeli się jest w jakiejś relacji, szczególnie w relacji, w której chodzi o miłość, to znaki są szalenie ważne. Znaczy, nawet noszę sobie obrączkę z napisem Bóg jest dobry, a w środku mam uwiodłeś mnie, Panie, i datę moich ślubów, bo mi to przypomina, tak? Przypomina mi ten znak o tym, że On jest dobry. Po to sobie wyryłem też tutaj na przedramieniu, żeby pamiętać, bo znaki sprawiają, że nasza materialna strona duchowej relacji, którą jest wiara, ma coś, na czym się może oprzeć, szczególnie w momentach, w których jest kryzys, w których są pytania. Kiedy ludzie ślubują sobie miłość, to nie tylko wypowiadają słowa, ale za tym idą znaki. Idzie obrączka, idzie wesele, idzie ten cały ślub, a potem życie, w którym każdego dnia jedno drugiemu daje jakiś znak. A więc to, że ludzie żądają znaku od Jezusa, czy oczekują znaku, nic w tym złego. Problem zaczyna się wtedy, kiedy znak próbujemy wymusić. Kiedy próbujemy Panu Bogu w naszej relacji z Nim powiedzieć, że jeśli mi nie dasz znaku, to w Ciebie nie będę wierzył. Podobnie jest przecież w naszych relacjach. Zobaczcie, że kiedy jeden partner drugiemu partnerowi, partner partnerce, chłopak dziewczynie, mówię tak bardzo dużo tych przykładów, dlatego że dziś to już nie jest takie jednoznaczne. Kiedyś, jak ja byłem nastolatkiem, to było jasne, że chłopacy żądają dowodu miłości od dziewczyny. Dziś jest bardzo różnie. Dziś również dziewczyny potrafią robić to samo wobec chłopaków. A więc, ale to nie jest jakby cel tego filmu, żeby było jasne, żebym się nie zakopał. Rzecz jest w tym, że kiedy ktoś przychodzi do kogoś i mówi: daj mi dowód swojej miłości, i to wcale nie musi być tylko żądanie seksu, ale to może być wiele innych rzeczy, no to pytanie jest takie, czy to, co łączy tych dwoje ludzi, to jest miłość. Ja bardzo chętnie w relacji bliskości, przyjacielskiej, miłości będę tobie dawał znak, znaki, czyli te wszystkie rzeczy, które będą potwierdzać moją miłość, ale jeśli ty żądasz ode mnie znaku miłości, dowodu miłości, no to jest pytanie, czy to jest miłość. I o to się wkurza Jezus, że oni przychodzą do Niego i żądają tego znaku, że chcą wymusić na Nim. A więc zamiast wejść w drogę duchowego poszukiwania, zaczynają być ludźmi, którzy chcą spełniania swoich, nie wiem, oczekiwań związanych z Z cudownością, z cudownościami. Tymczasem Jezus mówi nie. I odwołuje się do tego, że jedyny znak, jaki będzie im dany, to jest znak Jonasza. Pamiętacie, Jonasz, zresztą czytamy o nim w pierwszym czytaniu, zostaje wyrwany ze swojego bezpiecznego świata religijnego, poukładanego, gdzie jest jasne, kto zasługuje na przebaczenie Boże, kto nie. I każe Bóg mu iść do Niniwy, żeby ogłosił miłosierdzie. I dokładnie to samo dzieje się za czasów Jezusa. Znaczy Jezus przychodzi do swoich, przychodzi do narodu wybranego i ogłasza im miłosierdzie. I to jest znak, który musi im wystarczyć. To jest znak, który musi im wystarczyć do tego, żeby zmienić swoje myślenie, żeby się nawrócić. I pytanie jest takie, które warto sobie dzisiaj zadawać, bo przecież jesteśmy też w relacji z Panem Bogiem, ale jesteśmy też w różnych innych relacjach. Na ile jesteśmy ludźmi, którzy żądają od Boga i od innych ludzi potwierdzenia tego, że jesteśmy kochani przez nich, a na ile potrafimy się zaspokoić, że tak powiem, tymi wszystkimi znakami, które i tak dostajemy. I pytanie jest, na ile rzeczywiście je odczytujemy, na ile jesteśmy uważni w swojej miłości, na ile jesteśmy otwarci na to, co nam inni dają, ale do tego trzeba być właśnie otwartym i uważnym, żeby to w ogóle zauważyć. Bo człowiek, który jest nieotwarty, jest nieuważny, jest skupiony tylko na sobie i na doznaniach, będzie ciągle mówił, że jest mu za mało i że żąda znaku, że chce znaku. Tym można rozwalić każdą relację, również relację z Panem Bogiem. Nie dlatego, że Bóg się obrazi, ale dlatego, że ja się obrażę na Pana Boga, trochę jak Jonasz, dlatego, że nie będę dostawał tego, czego od Boga żądam. Więc dzisiaj warto podumać nad swoją relacją z Panem Bogiem, nad tym, na ile jesteśmy ludźmi uważnymi w wierze, że dostrzegamy różne znaki, które Bóg nam daje, znaki mówiące o Jego miłości, a na ile jesteśmy bardziej takimi rozkaproszonymi, tupającymi nóżkami dziećmi, które uczepiły się jednego i że tylko w taki sposób Bóg może, czy powinien dać mi znać, że jest. Subtelność jest bardzo ważna w wierze, w ogóle w każdej relacji. Subtelność nie tylko w dawaniu, ale też subtelność w odbieraniu znaków, odbieraniu tego wszystkiego, co jest potwierdzaniem każdego dnia: jesteś kochany przeze mnie, jesteś przeze mnie kochana. Uważność na małe gesty, które pojawiają się w przestrzeni relacji między ludźmi, między człowiekiem i Bogiem. Uważność na to wszystko, co jest Pokazywaniem mi, ale w wolności tej drugiej osoby, tej drugiej strony, że jestem kochany. Jeśli nie będzie tej uważności, tak jak mówię, będziemy tupać nóżkami, będziemy obrażeni, no i będziemy żądać znaku. Wtedy Bóg będzie mówił, że nie, nie dostaniesz żadnego znaku, dlatego że w miłości nie ma szantażu. W miłości nie tupie się nóżkami, w miłości jest się cierpliwym i jest się otwartym przede wszystkim na to, co druga strona daje. Dobrej środy Wam życzę. Niech ten dzień będzie fajny. Bardzo Wam dziękuję za wszelkie wsparcie, a szczególnie wsparcie naszej zrzutki jałmużnowej na rzecz Puckiego Hospicjum. Do zobaczenia, trzymajcie się.